Co tam się dzieje? Dobra, szykujemy się na jumpscare'a. Raz, dwa. Witam was, z tej strony Creative i witam was w Teke Teke Moonlight Dread. Z tego co widzę, kolega robi sobie pompki z kosą w ręce. Dziś się zajmie tam swoimi sprawami, a my wystartujemy gierkę od razu. Zobaczmy, co dzisiaj na mnie czeka. O, programujesz? Może to skrypt z naszej gry? A, dobra, już, już mogę się ruszać. Zgaduję, że mam kliknąć na to powiadomienie, przeczytaj. Nie chcę mi się tego czytać. Kolejna wiadomość. Zakładam, że ta fabuła absolutnie będzie nic, znaczy, do, nic do czynienia z naszym aktualnym gameplayem, więc nie widzę sensu czytania. O Jezu, ta czułość. Na szybko to zmienię. Dobra. Myślę, że tak będzie dużo lepiej. No i... A, dobra, musimy dobrać listę zakupów. Gdzie masz listę zakupów? Kolka, klasycznie, cukierki jakieś. Donocik znaczy się. Gdzie ty masz listę zakupów? Absolutnie. O! Dobra, szufladę musimy szukać. Ale nie chcę wszystkiego. O, tu jest. Nie mogę bardziej zniżyć kursora? Dziwne. E, mleko, oliwa, ryż, ramen, ce-, Jezu, płatki, herbata, snaki i ten. Płyn do zmywania. Klasyczne zakupy. Strasznie słabo umeblowane mieszkanie, kolego, ale nie oceniam. Co to jest za wiatrak? Wiatrak na pół chaty. Wiatrak większy ode mnie. Jezus, nawet nie zadaję pytań. Do czego ty potrzebujesz takiego wielkiego wiatraka w takim małym pomieszczeniu? Co to za dźwięk? Pociąg, a nie... O, tu dobra. Widzę. Pociąg, pociąg. Nie mogę tędy... Daliście mi dźwięk pociągu, gdzie pokazaliście, pokazaliście pociąga, nie mogę tam iść. Co to ma być za skam? To biegniemy od razu do sklepu sprintem. O takiej później porze sklepie, jakiekolwiek sklepy są jeszcze otwarte. Ale skorzystamy, skoro prawdopodobnie mamy naprzeciwko sklep całodobowy. Sprintu mi nie starczy. Widzę, że nie dbasz o kondycję. Zgaduję, że zrobiłeś sobie tutaj pompeczki na swojej kosie z ekranu logowania. Podróbkę ponurego żniwiarza. Co? Ała, Jezus Maria, to zabolało. Takiego poziomu głośności zapewne będę żałował. Od razu sklep nas ładnie przywitał. O, witam panią. Też pani bardzo późno robi zakupy. Dobra, działam wszystko. Mleko, oliwa i ryż. Nie widzę żadnych... O, ramen to będzie tutaj chyba? O, W C, dobra. Jakby mi się chciał... A, są podświetlone, dobra. I od razu mi przekreśla, dobra. Po prostu wystarczy szukać świecących się elementów. O, dość dużo tych przekąsek, też wiadomo, dlaczego twoja kondycja jest w tak słabym poziomie. Herbata. Co już wszystko mamy? Jeszcze mamy ramen i płatki.
こんばんは。
こんばんは、若い人よ。
No, powitać.
聞いたかしら。テケテケの 事件 のこと。
Teke, tego, no chciałem posłuchać.
あ、いいえ、それは、テケテケって都市伝説の話ですよね。
そうそう。あなた若いか ら知 らないかもし れ ないけど、最近その話が現実になったのよ。
To tylko legenda, to co, co będziemy się przejmować, co nie? A, A i nie mogę tego podnieść, dopóki nie odsłucham.
恐 ろしいことよ。
ええ、本当に？何があったんですか？
No, co się stało?
今夜、この街で彼女が現れたら二度と逃げられないわ。気をつけなさい、若い人よ。
Mhm.
気をつけなさい。
Dobrze.
は、はい、気をつけます。
Ja, ja też będę. Obiecuję. Dobra, wskażę swoje towary, ja idę wziąć mój ostatni produkt, którym jest... A, jeszcze mleko muszę wziąć. Kasjerka mi znikła. Pa, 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 pa. Albo jestem ślepy, albo go nie widzę. Widzieliście to mleko trzydzieści razy, tylko ja go nie widziałem. Jest, ledwo się świeci. Wszystko? Jeszcze płyn do naczyń. Zakupy są tutaj irytujące, tak samo jak w prawdziwym świecie. Idealne odwzorowanie. Muszę skupić się i szukać delikatnie lśniących rzeczy. O, jest. Wystarczyło się skupić. Wszystko? Dobra, mogę iść do kasy i zakupić, idziemy do domu. Mogę wyjść bez płacenia? A, faktycznie musiałbyś. Gdzie jest pan kasjer? Zakładam, że na zapleczu pali fajkę. Panie kasjerzu? O, tu jest pan kasjerz. Co pani tu robi?
あら、あなた、ここで何をしているの？
No tak, chciałbym zapłacić za te zakupy.
なるほど。ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、戻ってお店でお待ちください。
Dobra, jasne. Jasne. Proszę sobie nie robić nieoczekiwanych przerw w trakcie pracy. O, ktoś tu prowadził po pijaku. Dobra. Nie moja sprawa, ja tylko przyszedłem tu zrobić zakupy, nie będę się w to mieszał. O, dzień dobry panie kasjerzu, pani kasjerko dokładnie mówiąc. O, zapłaćmy za wszystko.
こんばんは。合計金額はにせんななひゃくご じゅうえんに な ります。
O, to chyba drogo, nie znam się na jenach, jaki jest przelicznik, ale wydaje mi się, że to jest drogo.
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。夜になると、不思議な話をよくさ れ る ん ですよ。
A, to nie ma się co przejmować, spokojnie, to jest kolejna z ich strasznych historii.
では、今 日 お返しします。
Tak mi się wydaje. Nie, że grał w tej chwili grę, w grę horror. No i chcę zrobić kolejną przerwę, a ja idę do domu.
Panie kasjerzu, chyba przypadkowo zamknęła pani sklep, a ja też jest, ja jestem jeszcze w środku. Co, co tam się dzieje? To co? Dobra, szykujemy się na jumpscare'a. Raz, dwa. O, tego się nie spodziewałem. Spodziewałem się jumpscare. To co tu jest? Bilecik. Dobra. Nic nadzwyczajnego. Mogę już wyjść? Co tu się... Kto nim puka? O! Dobra, jest lekko creepy. Co tu się dzieje? Chyba po prostu moja elektrownia odcięła mi prąd za niepłacenie rachunków. To jest bardzo prawdopodobne. To nie tak, że ściskam... Kolego, nie klaskaj, nic dobrego nie zrobiłem. Kto tu biegnie? Dobra. Muszę wychodzić? Bardzo tego nie chcę. Zrobiło się mrocznie. Dobra, dobra uwaga. Uciekajmy z tego miejsca zdarzenia. Ja zrobiłem zakupy, to co chciałem. Uciekajmy. Dobra, na razie. Nie mam zamiaru się z tobą mierzyć. Uciekamy. Na razie biegnę do domu. Widzę punkt do domu. Biegnę do domu. Na razie. Za- Jezus Maria, ale daliście mi nadzieję, że jednak dam radę dojść. O, je- ending jeden z dwóch, nawet się nie skupiłem, bo serce mi prawie wysiadło. Spróbujemy zdobyć ten drugi, dobry ending. E, Jak mogę kontynuować? Dobra, enter. Wszystko, przeskipujemy to, od razu lecimy do startu. Chciałbym właśnie kontynuować. Przejdę to jeszcze raz. Lekko, lekki zawał. E, o, już w sklepie mnie respi. Fajnie. To chciałbym dostać drugi ending. E, Gdzie ja skończyłem? Na liście zakupów? Nie, nie mam listy zakupów pod tabem. Nie mogę otworzyć drzwi. Czyli wychodzi na to, że... A, że od razu tutaj z biletem, dobra. Czyli kończymy na samym... Na samym momencie straszaków, że tak powiem. Czyli po prostu musimy, zakładam, że nie uciekać, nie posłuchać się gry i pójść w inną stronę. Albo coś takiego, wykminię to na bieżąco. No dalej, zacznij pukać tą szybkę. No i sprawdziłem bilet. Zat- Niech ten skrypt się zaktywuje.
No i co mam dalej zrobić? O, jesteś. Puk, puk. No, wyczyściłbyś tą. O, dobra. Schowałeś to, zgasiłeś światło, żeby nie widział brudu. No, wiem, że tu biegniesz. Tu nic się na razie nie dzieje. To prawda, ciary dalej przechodzą, jak mi, jak mi mój dostawca prądu odłączył prąd. Jak ktoś klaska, bo bije mi bramę nie wiadomo z jakiego powodu, to ciary trochę przechodzą po plecach. I przyjrzymy się dokładnie tej animacji przecięcia. Dobra. Dobra, ale nie zwróciłem uwagi znowu. Czyli wychodzimy. Koleżanka tam gdzieś przebiegła, która nas przecięła w pół. Tutaj się ktoś rozwalił. Pójdziemy prosto na przednie, pójdziemy gdzieś dookoła może. A, tu dobra, tu są drzwi, to pójdziemy na zaplecze i się podświetla. Co tu się dzieje? Klucz? Od samochodu? I co ja mam z nim zrobić? Do tamtego raczej nie dopasujemy, bo już nie odjedzie. Może na parkingu coś znajdziemy? O nie, jestem martwy. Jestem martwy, słyszałem cię. Jestem martwy. Otwieraj to, jedź, jedź. Czy ja to... Czy ja to przeżyję? Ej, ja to chyba faktycznie przeżyję. Chyba auta nie przetniesz mi w pół. O, o, o! Nawet się nie zatrzymał. O, i wszystkie endingi. Gra wymaksowana, Platinum Gold. Wszystkie osiągnięcia, pasuje. Interesująca, krótka gierka. Bardzo mi się podobała. Więcej takich gierek może postaram się ogrywać i znajdować na stronie z grami indie. Miłego wieczoru, dnia, kiedy doglądać. See ya next time!